Witam, Pasieka Hoska. Tak, pamiętajcie o, jedni mówią nie odśnieżać, drudzy odśnieżać, ale dopóki śnieg jest sypki, to nie trzeba odśnieżać, ale ten śnieg później zamarznie, zrobi się lód i pszczoły nie będą miały dostępu do powietrza. Możemy jedynie, jak się nam nie chce, jeśli mamy dennicę otwartą, no to yy, otworzyć tę dennicę. No u nas aktualnie no spadło, nie wiem, z trzydzieści centymetrów śniegu. Jeszcze są przewidywane na kilka najbliższych dni opady. Na razie śnieg przestał pruszyć, ale to ino na chwilę. O, widzicie? Ptaki wpieprzają się. Tu są trzy palety. I jeszcze ule są nisko. O, widzicie? Tu jest fajny ślad. Ptaki. Tu nie doszły. Tu też widzimy ptaki. O, tu fajny taki tunel wytopiony, czyli w tym ulu już czerwie matka. Tu też jest fajny tunelik. Zostawiamy. Tu dziurkę zrobić. Tu też jest wytopione. Tam, gdzie są po, powytapiane, to matki czerwią. Widzicie? I tak załatwiły tamtą rodzinę. Ciekawe, ile jeszcze załatwią Francję. Trzeba będzie im coś powiesić, jakieś jedzonko. No bo nie mają pewnie co żreć i żreją pszczoły. No a widzimy, fajnie, fajnie jest ta zima. Dajcie znać, jak, jak u was jest pogoda. Bo u nas jest no istnie, istnie zimowo. Fajnie to wygląda. Te ule. To, co jest na daszkach, to jest opad wczorajszy, znaczy wczorajszy, nocny. No wczoraj miałem czasu, to odśnieżyłem wszystko. Także czekamy. Czekamy na bardziej obfitą pogodę. Ja myknę na drugą pasiekę. Tam odśnieżę wylotki. I tyle na dzisiaj. Q and A będzie, no pytania i odpowiedzi, nazwijmy to po polsku. Pytania i odpowiedzi dzisiaj będę też nagrywać. Także w tygodniu pojawią się te filmy dwa bonusowe.